Cześć, siemanko, witam Was, witam Was na moim kanale i dzisiaj chciałem Was zaprosić na coś, czego dawno nie było. Dzisiaj będzie konkurs, tak jest, ogłaszam konkurs, a do wygrania będzie to urządzenie, które trzymam w dłoni. Jest to joystick od Activision, który posiada w sobie wbudowane retro gry. Wystarczy podłączyć przez te dwa cincze do telewizora, monitora, czy czego tam sobie używacie do wyświetlania y, gier i cieszyć się zabawą. Urządzenie jest oczywiście sprawne, ja jeszcze na dowód tego przetestuję je przy Was. Sprawdzimy sobie prawie, że albo wszystkie, albo prawie, w zależności od tego, jak będzie szło gry, które tutaj się znajdują. Omówię to urządzenie i jeszcze teraz tylko wskażę, w jaki sposób można je będzie u mnie wygrać. Miło by mi było, gdyby ten, kto bierze udział w konkursie, był subskrybentem mojego kanału. Nie zmuszam, taka moja tam propozycja. A warunek konieczny to musisz zostawić komentarz pod tym filmem o treści dowolnej. Łapa w górę również mile widziana. W dół, jak chcesz, też możesz dać. Tak więc mamy ten Joy od Activision. Zaraz go podłączę, pokażę Wam. Myślę, że warunki są zrozumiałe uczestnictwa w konkursie. Ja jeszcze dla tych, co nie zrozumieli, to pozwolę sobie pod filmem je jeszcze raz przytoczyć. A teraz odpalamy ten Joy, pokażę Wam go z bliska i chwilę się pośmiejemy i pobawimy, no bo tutaj jest, powiem Wam, trochę zabawy w środku. Jedziemy. No moi drodzy, urządzenie prezentuje się następująco. Tutaj mamy coś takiego a la aluminium, jest to, wydaje się jednak być plastikiem. Jeden przycisk pomarańczowy, drugi pomarańczowy, całkiem fajnie się to kolorystycznie komponuje. Tutaj, tak jak wspomniałem na wstępie, mamy cinch obrazowy, dźwiękowy. Z drugiej strony tutaj od tyłu, bo trzymamy joystick tak, w ten sposób mamy lewo, prawo, góra, dół i oba fire. Tutaj mamy przycisk select, start, select, start, reset, no i włącznik. Urządzenie jest zasilane paluszkami A A. Ja już tutaj zamontowałem cztery razy Duracelki i mamy tutaj zaślepkę taką elegancką. Zakręcamy na wkręcik, ale to potem, nie będę teraz tego tutaj przy Was robił. I odpalamy tym przyciskiem. Dioda się zaświeca, wyłączamy. Nie wiem, na ile to może starczyć. Myślę, że zbyt duże obciążenie prądem tutaj nie będzie, bo co tu obciążać? Wibracji tu nie ma. No, wiecie co, brakuje mi tutaj, żeby tu był jakiś port podłączeniowy U S B. Myślę, że wtedy można by było to urządzenie jeszcze zmodyfikować i dołożyć kilku gier. W każdym razie wygląda jak wygląda i bardzo fajnie działa. Zaraz Wam pokażę, jak to funkcjonuje i z czym to się je i jakie tu są oczywiście gierki. A są fajne tytuły, które naprawdę bardzo miło, co po niektórych mogą zaskoczyć i powiem Wam, że do dnia dzisiejszego dają całkiem niezły ubaw. Tak więc podłączamy sobie pod monitorek i omawiamy, przeglądamy gry, jakie są tutaj wbudowane. Moi drodzy, podpięte wszystko tutaj, widzicie biały cinch i żółty cinch z boku mojego Samsunga. I teraz tylko tym pstryczkiem elektryczkiem w prawo, I wyświetla się coś takiego. dwa tysiące pierwszy rok Toymax, czyli to jest dość stare, powiem wam. Yy, zwróciłem uwagę dopiero teraz na to, że tam jest dwa tysiące pierwszy rok, czyli to urządzenie miałoby dwadzieścia lat. Hmm, czyli takie niby coś nowoczesne, ale już trochę podchodzi pod retro. No dwadzieścia lat to już jest kawał, kawał czasu, tak? Yy, dobra. Yy, mamy tutaj Crackpots, Tennis, Atlantis, Spider Fighter, Pitfall, Ice Hockey, Grand Prix, Boxing, River Raid i Freeway. Jest River Raid, widzicie, no to jak jest River Raid, to już więcej nic nie musi być, tak? No to dobra, zacznijmy sobie od tego River Raid'a. Tutaj w środku, jak słyszycie, jak przekręcam, nie wiem, czy to słychać, przekręcam, jak tutaj manipulatorem ruszam góra, dół, lewo, prawo, to są chyba przełączniki w środku, bo tak fajnie klikają. Szkoda, że to nie są mikrostiki, ale są to przełączniki. Dłużej pewnie wytrzymają. Włączamy tak, tu mamy wszystko, press fire. A to jest wersja z Atari dwa tysiące sześćset, tak? Mamy tutaj start. O kurde, jaki dźwięk. Wersja z, ta, na komputery ośmiobitowe, potem na Atari, na Commodore sześćdziesiąt cztery, na Atari osiemset, sześćdziesiąt pięć X E, sto trzydzieści X E, no to miała tutaj takie pokarbowane te mm, wybrzeża tej rzeki, że tak powiem. Że ja się jeszcze nie zabiłem, czekajcie. Bardzo to trzeba uważać, żeby tego nie połamać, bo wtedy będzie po prezencie. Nie no, dźwięk jest, jest mega. To pierdzenie jest idealne. Tak jakby się zawiesiło coś, ale dźwięk tankowania jest w miarę taki, no powiedzmy, jaki znamy z River Raid'a właśnie. I zwężenia tylko przy mostach, po mostach. Hm. No, jest, jest. To można, punkty są, można się bawić, tak? Dobrze. Zbiliśmy się, robimy reset. Toymax Activision T V Games developed by D C Studios. Mhm. Dobra, Crackpots, Crackpots. Co to jest to Crackpots? E, grałem w to kiedyś. Tu się zrzuca doniczki na pająki? Dobrze, dobrze pamiętam. Musimy gościem tym, co jest na górze, rzucać doniczki. To są chyba doniczki. Mamy nieskończoną liczbę doniczek. A tu już pająki ruszają się na boki, strajfują. Strajfujące pająki. A co się stanie, jak pójdzie pająk do góry? Zjem je?
dwa tysiące siedemset punktów. Ktoś mnie pobije? <laughs> A to już się przejebane zrobiło. Już widzę, czerwone pająki wchodzą do tych szybów. Czy to okna są? No, tak się nie bawimy, trzeba z wyprzedzeniem. O, zielone. Zielone to już mogą być niedobre. Są szybkie. Ej, ej, ej. Ale ch- no dobra. Gra jest taka dość, dość, no, nudna, można tak powiedzieć. Yy, mamy Atlantis. Co to jest to Atlantis? Atlantis, Press Fire. Yy, Fire Main, Artillery, Artillery. To już jest start? A, coś tu strzela. Aha, działka boczne, działko środkowe. Grałem w to kiedyś, grałem w to kiedyś. No, to takie dość trudne jest, powiem wam. Koordynacja tutaj musi być. No, wszystkie trzy strzały i ani jeden nie trafiony. W sumie to można tylko tą naparzać, środkową, łatwiej. Dobra, teraz będę bił każdą, prawie każdą, no dobra. Punkty. Już tak głośno dałem, słuchajcie, a tu ledwo co słychać. O, jak tam zapierdzielał jeden. Coś się rozwaliło. Można tak robić, tylko o. Co jest z tym strzelaniem? O mój Boże, jakie kiedyś te gry były, słuchajcie, denerwujące i trudne. Jakiś laser mnie rozwalił. Dobra, następne. Aż mi tętno podskakuje, jak w to gram. Pitfall. Pitfall, nigdy tak nie przepadałem, choć to była bardzo popularna gra kiedyś na automatach. Skaczemy, tu chyba trzeba omijać przeszkody, tak? Dobrze ja pamiętam? O, beczki, czy co to się tam na mnie nasadziło. Tu się wpada w te dziury, czy co tu się dzieje? O, lina. Ha, pająk na dole. Jaki pająk. Skorpion. Pup. Puścił bąka. Puszczaj się, złamasie. Dobra, co to jest? Co to są? Jakieś drzwi? Nie, krokodyle to są. O Jezu, trzeba mieć wyobraźnię.
Co się stanęło się? Utopiłem się. A, muszę im przeskoczyć po tych łbach. Ale jestem rzadki, Boże, Boże. To nie Quake. Dobra. Jest koniec. Co tam dalej? <clears throat> Chciałem jakieś tenisy i penisy i inne rzeczy, ale to są gry takie, powiem wam, nie przepodałem. Boże, co to jest? Traktor jakiś? A, to jest chyba samochód wyścigowy, tak? O kurde, ale ich łykam. Kurwa, szybko. <laughs> Już monitor nie nadąża z odświeżaniem. Górny też działa, Fire. Teraz sprawdziłem, co to było. Dziura? To są dziury. No to nie takie proste znowu. To tak się tylko wydaje, ale te gry są tak zajebiście zręcznościowe wszystkie i takie trzeba mieć wyczucie. Jak melodyjka normalnie. Przecież ja już nie nadążam. Moje starcze, starsze oczy nie widzą. Koniec? Wygrałem? Czy przegrałem? Czy co to się stanęło? Nie wiadomo. Dobra. Reset. Co tam dalej? River Raid był. Czyli tą stronę mamy załatwioną. Widzicie, tu jest tyle gier. Nie ma więcej. Szkoda, no bo przecież to nie byłoby chyba takie skomplikowane, żeby coś tutaj jeszcze dołożyć. Dobra, zobaczymy tego penisa, tenisa. O mój Boże. Jak tu się odbija? Wciska się? Czy sam odbija? Ja jestem tym panopkiem na górze. Pomarańczowy. <laughs> Ej, gdzie tą piłkę tam zapierdzielasz? Masz tu. O, ale zjebałem. Jeszcze raz, chodź tu. No, co za... Jak to się uderza, żeby w inną stronę leciało? Tam jest jakiś mega gościu gra z drugiej strony. Tak sobie będziemy do usranej śmierci tą piłkę bimbać z jednej na drugą.
Nie, nie, to nie dla mnie. On tam w ogóle cały czas wiedział, gdzie ja uderzę. To jakiś poziom trudności był za duży. Spider Fighter, co to jest? Hmm. Boże, co to jest? Nie, nie, nie kojarzę. A się okaże, że to jakaś bardzo znana gra i oczywiście ty nie wiesz, no co to za gra jest, panie o Jezus! Kurwa, gdzie to za ten, ten, i tak dalej, i tak dalej. Zawsze mi idzie do pierwszego bonusu dobrze, a potem się zaczyna. Już, coraz szybciej. Co, zabiło mnie, czy co? To fajne. Nie jest chyba takie trudne, jakby się wydawało. Ale łapa boli. Trzeba się opanować, żeby nie, pops- nie popsuć. Normalnie aż mnie bark zaczął boleć. Też siedzę wyciągnięty, tak żeby kamery nie, nie potrącić. Dobra, teraz już będziemy zaraz przełączać to na następną grę. Zobaczymy, co tam jeszcze jest. A, mam was. Ty, to proste to jest, bardzo proste. Dobra, bardzo prosta gra. Chociaż tutaj mi się udało dobrze pograć. Co my tam mamy jeszcze? Hokej, o mój Boże, aż się boję to włączać. Boxing tam jest jeszcze. Chyba wiem, że to jest ten z góry rzutem zrobiony. Czemu to nie wskoczyło? Jeszcze raz. Nie, ja nie miałem dać boxing, sorry. Coś nam nie mieszałem. Hmm. Hokej. Co to się tu dzieje? Start. Jestem niebieskim, tak? Niebieski czy strzela... Już mi zajebał krążek. Spier... Jeden na jeden. A! Tu! Tam! Bramkarz! A! Nie trafił. Bramkarz w polu.
Tutaj, na dół. Tak, idź! Co za łoś! O Boże, dobra. O Jezus, co za... Wszystko za trudne dla mnie. Człowiek już starcza ręce, starczy wzrok. Boxing, aż się boję. Bardzo lubię boks, ale... No tak myślałem właśnie, że to to będzie. <laughs> Start. Prawym. Pra... <laughs> To w sumie nie ma znaczenia, jak, czy, co ja robię, czy coś naciskam. Ja jestem oczywiście białym. Tam jest murzyn po drugiej stronie. A tu jest biały murzyn. Nie no, po prostu biały z czarnym. Nie, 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 nie. Dobra, to nie bardzo. Zostało nam jeszcze coś tam na końcu było. Freeway. Co to jest to freeway? To, czy to nie jest coś takiego jak Frogger? Coś mi się kojarzy? Start. Dobrze mówię? Tak, to jest jakaś, jakąś kaczką chodzimy. Czym my tu chodzimy? Co to jest, powiedzcie mi? Proszę o interpretację tego czegoś żółtego. Kaczka? Pies? Reklamówka? Skórka od banana? Co to jest? No, no tutaj takie ło. O, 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 o. Pyk. pięć do dziesięciu dojdziemy. No nie jest to skomplikowane. Może jakby do mnie strzelali, to byłoby trudniejsze. Szybciej tutaj się zmieścimy. Można na boki? Nie, nie można, tylko do przodu, góra, dół. A przyciskiem coś się robi? Strzela się do tych samochodów? Reklamówka przechodząca przez ulicę. Przez autostradę albo drogę szybkiego ruchu. Do dziesiątego zrobimy. A co to? Taki dźwięk był. Dobra, dziesięć mamy. Dobra, reset. No i tak, chyba wszystko, nie? Tak to się prezentuje. Ktoś chce to wygrać, to urządzenie naprawdę fajnie wygląda, fajnie stoi na półce. Można jako ciekawostkę mieć, można sobie czasami przy piwie zapuścić i pograć coś na punkty, na baterię, nie prądu nie ciągnie. Baterie są już w zestawie, tak więc jakby komuś zależało, to tak jak wspomniałem w wstępie, zostawcie komentarz o treści dowolnej, fajnie jak była subskrypcja, łapa, góra, dół, jak tam chcecie. Trzymajcie się i do następnego, piona!